Krzysztof Stawiarski, dzień dobry, zapraszam na magazyn sportowy. Dzisiejsze wydanie zaczynamy od sobotniego meczu 11. kolejki czwartej grupy trzeciej ligi, w którym piłkarze KSZO 1929 pokonali na własnym boisku Unię Tarnów 2-1. Wynik w 10. minucie otworzył Dominik Pisarek, który wykorzystał podanie Piotra Krona. Goście wyrównali niespełna kwadrans później po golu Artura Białego. W dalszej części pierwszej połowy Unia radziła sobie nieźle, ale w 40. minucie z boiska wyrzucony został defensywny pomocnik popularnych Jaskółek. Henry Augustin Uzoigwe bezpardonowo sfaulował Mateusza Nowaka. Po zmianie stron przewagę mieli pomarańczowo-czarni, ale nie potrafili tego przekuć na zdobycie bramki. Zwycięskiego gola strzelili dopiero w 75. minucie. Po uderzeniu Patryka Domagały golkiper Jaskółek niefortunnie interweniował i sam wepchnął piłkę do własnej bramki. Zawodnicy KSZO 1929 mogli podwyższyć prowadzenie w końcówce spotkania, ale byli nieskuteczni. W ostatecznym rozrachunku podopieczni Radosława Jacka jednak wygrali i zakończyli złe ligowe serie 5 meczów bez zwycięstwa i 3 porażek z rzędu.
Wygraliśmy mecz, przepchaliśmy go, można powiedzieć, ktoś powie, z ostatnim miejscem. No ale zespół, który jest budowany na pewno w ciężkich realiach, na pewno z dużą dawką młodzieży, ale jedynie kto mógł dzisiaj przegrać, to my. My mogliśmy stracić. I to widać, jeżeli masz taką serię, gdzie w 6 spotkaniach z naprawdę czołowymi zespołami ligi, z Siarką wygrywasz, na Sandecję jedziesz, grasz bardzo dobry mecz, popełniasz błąd, który de facto napędza twoją spiralę niepewności. Jedziesz na kolejny mecz, gdzie jeden błąd decyduje o jakimś niepowodzeniu. To cały czas się nawarstwia. I nie jest łatwo, proszę mi uwierzyć, nie jest łatwo odbudować zespół, odbudować swoje morale. I teraz, jeżeli ktoś zwątpi, i powiedziałem to chłopakom w szatni, w drogę, którą obraliśmy, jeżeli ktoś nie dźwignie tego, a to będzie dla nich bardzo ciężka droga, to nie nadaje się do piłki. Ale powiedziałem po Chełmie, po porażce 4-1, że wierzę w to, co robimy, wierzę w ten zespół, że się odbuduje i potrzebujemy szybko 3 punktów.
Kolejny ligowy mecz piłkarze KSZO 1929 rozegrają w najbliższą sobotę 12 października. Na wyjeździe zmierzą się z Pogonią Sokołem Lubaczów. Po 11 kolejkach podopieczni Radosława Jacka zajmują 9. miejsce w ligowej tabeli. W swoim dorobku mają 17 punktów. Na prowadzeniu jest Sandecja Nowy Sącz, która wyprzedza Siarkę Tarnobrzeg i Star Starachowice. Tabelę zamyka Unia Tarnów.
Pierwszy ligowy mecz w sezonie 2024-2025 wygrały siatkarki KSZO SMS. 5 października podopieczne Piotra Brodawki przed własną publicznością w trzech setach uporały się z Tomasowią Tomaszów Lubelski. W pierwszych dwóch partiach KSZO SMS miał zdecydowaną przewagę, co tylko podkreślają wysokie zwycięstwa 25-12 i 25-16. W trzeciej odsłonie drużyna z Tomaszowa Lubelskiego nawiązała walkę i w pewnym momencie prowadziła nawet 15-8. Gospodynie nie poddały się jednak i odrobiły straty, a w końcówce zachowały więcej zimnej krwi. Wygrały tego seta 25-23 i cały mecz 3-0. Szkoleniowiec zespołu Piotr Brodawka postawę swoich podopiecznych ocenił na piątkę z plusem.
Na pewno to nie będzie szóstka, bo jednak ten trzeci set taki dosyć długi przestój, ale super, że udało nam się z niego wyjść. Jestem bardzo zadowolony z tego, że dobrze zaczęliśmy, bo z tym jednak bywało u nas różnie. W tamtym sezonie i w tym sezonie też tam potrafiliśmy zacząć od 4-1, 5-1 i dopiero później goniliśmy, ale te dwa sety super zaczęliśmy, narzuciliśmy swój styl grania, cały czas skoncentrowani od początku do końca, więc to cieszy.
Co może być mocną stroną tego zespołu w tym sezonie?
Siłą myślę, że szeroka, szeroka ławka, bo tak jak ten trzeci set pokazał, schodzi Ola, wchodzi Daria i daje bardzo dobrą zmianę, daje coś nowego, nowa siła, przytrzymała przyjęcie, to co miała kilka ataków trudnych skończyła, więc no, to na pewno będzie naszą mocną stroną, że jesteśmy w stanie sobie gdzieś tam w trudnych momentach zmienić zawodniczki, dać im odpocząć, niech spojrzą na to chłodno z ławki, a wchodzi następna i naprawdę jest w stanie poprawić naszą grę.
Następny mecz siatkarki KSZO SMS rozegrają w sobotę 12 października. Wtedy to zmierzą się na wyjeździe z Kęczaninem Kęty. Dobry, choć przegrany mecz na inaugurację rozgrywek Ekstraklasy w kampanii 2024-2025 zanotowali waterpoliści KSZO. 6 października na pływalni Rawszczyzna w Ostrowcu Świętokrzyskim drużyna prowadzona przez Roberta Serwina zmierzyła się z AZS-em Uniwersytetu Warszawskiego, czyli aktualnym mistrzem Polski. Taktyka krótkiego krycia, którą na to spotkanie przygotował szkoleniowiec KSZO, sprawdziła się. Gospodarze nawiązali walkę z wyżej notowanym rywalem i po dwóch kwartach przegrywali trzema bramkami. W ostatecznym rozrachunku ulegli mistrzom 8-13. Nie było źle, choć sam trener i zawodnicy KSZO po meczu narzekali na swoją nieskuteczność.
Nie wiem, z czego wynika ta bolączka, bo na treningach chłopcy strzelają i to naprawdę fajnie wygląda.
Przewagi liczebne też rozgrywają. No, przychodzi tu stres, może zbyt wiele tego napięcia, że chcę wszystko wykonać tak, jak najlepiej potrafię i może z tego to wynika. Ale myślę, że to jest taki dobry sygnał przed ligą, że nie boimy się grać, no bo z mistrzem Polski taki wynik uważam, że był całkiem, całkiem pozytywny. I mam nadzieję, że zawodnicy poprawią skuteczność, mniej będzie słupków i niecelnych strzałów i będziemy wygrywać spotkania.
Zawodnicy KSZO pierwsze punkty w nowym sezonie spróbują wywalczyć w wyjazdowych meczach z Waterpolo Poznań i wicemistrzem kraju Alfą Gorzów Wielkopolski. Spotkania te zostaną rozegrane w kolejny weekend. W miniony weekend swój ligowy mecz rozegrali również szczypiorniści KSZO. Ostrowieccy wojownicy mierzyli się na wyjeździe z SPR Górnikiem Zabrze. W regulaminowym czasie obie drużyny zdobyły po 28 bramek. Podopieczni Tomasza Radowieckiego pokazali charakter, bo na 13 minut przed końcem przegrywali różnicą 5 trafień. Mało tego, w 59 minucie Górnik miał dwie bramki przewagi, ale końcówka należała do przyjezdnych. Remis oznaczał, że o podziale punktów zadecydują rzuty karne. W nich celniej rzucali szczypiorniści KSZO, którzy wygrali 4-2 i powiększyli swój dorobek punktowy o 2 oczka. Najskuteczniejszym zawodnikiem ostrowieckiego zespołu był Filip Chmielewski, autor 10 trafień. 7 goli dołożył Bartosz Kogutowicz. Warto też podkreślić rolę Jakuba Makuły, który w decydującym momencie spotkania wziął na siebie odpowiedzialność i w znacznym stopniu przyczynił się do zdobycia przez KSZO 2 punktów. Przy temacie szczypiorniaka zostajemy, bo wiceprezes KSZO do spraw piłki ręcznej Karol Szewczyk został wybrany do zarządu Świętokrzyskiej Federacji Sportu.
Świętokrzyska Federacja Sportu zrzesza związki sportowe oraz kluby, które funkcjonują na terenie województwa świętokrzyskiego i zajmuje się wspieraniem tych klubów, również prowadzeniem kadr województwa w różnych dyscyplinach sportu i dystrybuuje środki z ministerstwa do tych podmiotów. Byłem delegatem Świętokrzyskiego Związku Piłki Ręcznej na wybory nowego zarządu Świętokrzyskiej Federacji Sportu. No i tak się to ułożyło, że zostałem członkiem zarządu.
To wyróżnienie co dla Pana znaczy?
No jest to, tak jak pan wspomniał, na pewno wyróżnienie. Myślę, że też spore zobowiązanie do dalszej pracy w sporcie świętokrzyskim i ostrowieckim i mam nadzieję, że właśnie będę mógł reprezentować jakby województwo i Ostrowiec Świętokrzyski w federacji, żeby też przypominać, że nie tylko Kielce, ale też i inne miasta w sporcie działają i należy im się, że tak powiem, wsparcie.
Na koniec zapraszam Państwa do obejrzenia relacji z obchodów jubileuszu dziesięciolecia istnienia Stowarzyszenia Szachowego Hetman, podczas którego rozegrano turniej. Wzięło w nim udział 61 zawodników. Nauczcie dzieci grać w szachy, a o ich przyszłość możemy być spokojni. Słowa Paula Morphy'ego towarzyszą Stowarzyszeniu Szachowemu Hetman, które już od 10 lat z sukcesami popularyzuje królewską grę w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Skończyły się właśnie półfinały Mistrzostw Polski. Trzech naszych zawodników awansowało do finałów Mistrzostw Polski. Także są w 50 najlepszych zawodników w Polsce, także myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
Jubileusz z okazji dziesięciolecia działalności stowarzyszenia obchodzono w sobotę 5 października. W ramach wydarzenia rozegrany został turniej pod hasłem Pożegnanie lata z Hetmanem. Do rywalizacji przystąpiło 61 zawodników.
Gramy 9 rund tempem 10 minut plus 5 sekund za każde posunięcie. Gramy wszyscy w jednej grupie, później mamy podział na dzieci, czyli zawodników do lat 10, juniorów do lat 18 i grupa Open, czyli seniorzy. Mamy bardzo dużo przyjaciół w województwie i nie tylko, także mamy zawodników nie tylko z naszego województwa, ponieważ jest dziesięciolecie, no to zaprosiliśmy wszystkich, którzy gdzieś tam uczestniczyli w historii naszego stowarzyszenia.
Podczas turnieju panowała rodzinna atmosfera. Dzieci rywalizowały z osobami dorosłymi, więc zawodnicy mogli wymieniać się doświadczeniami na różnym poziomie.
Grałam około 5 lat i zaczęłam w sumie, bo zostały zorganizowane szachy w zerówce.
Co gra w szachy daje tobie?
Na pewno umiejętność myślenia logicznego oraz rozwija bardzo mózg.
Kolejny sukces do swojego dorobku dopisał inny zawodnik Hetmana, Antoni Gołąb. Trzynastolatek w szachy gra od 2018 roku. Podczas siódmej edycji turnieju Pożegnanie lata z Hetmanem Antek zajął trzecie miejsce w kategorii wiekowej do 18 lat.
W tym roku awansowałem na Olimpiadę Ogólnopolską. Wygrałem Międzywojewódzkie Mistrzostwo Młodzików 3 lata temu. Byłem wicemistrzem województwa w tamtym roku, w tym roku byłem trzeci.
Stowarzyszenie Hetman liczy około 200 członków, z czego ponad 120 z nich aktywnie gra w szachy. Najmłodszy członek ma 5 lat, a najstarszy blisko 100. Wszystkich łączy miłość do królewskiej gry. I na koniec, czego możemy Wam życzyć?
No dalszego rozwoju, dalszego rozwoju.
W dzisiejszym wydaniu magazynu sportowego to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.